Witajcie w premierach lipca. W jakie gry zagramy w największe upały lata? Zasyp gier rozpoczynamy od 2 lipca, kiedy to ukaże się na wszystkie platformy oprócz Switcha Looter Shooter The First Descent, a oprócz niego Final Fantasy XIV Dawntrail na PC i konsole aktualnej generacji. 2 dni później pojawi się Zenless Zone Zero na PC, PS5 oraz Androidzie i iOSie. 9 lipca zadebiutuje za to Survival Once Human na PC. Na 11 lipca Devolver przygotował dla nas dynamiczne Anger Foot, gra trafi na PC. A następnego dnia także na PC otrzymamy symulator The Last Alchemist. 16 lipca aż 3 premiery. Na PC prześliczny RTS Cataclismo oraz steampunkowa Metroidvania Gestalt Steam and Cinder. Trzecim indykiem tego dnia będzie kolorowe Flock. Gra dostępna będzie na wszystkich platformach oprócz Switcha oraz abonamencie Game Pass. Dzień później zadebiutuje polskie detektywistyczne Nobody Wants to Die na PC i konsole aktualnej generacji. 18 lipca ukażą się dwie gry na PC, Xbox Series X i S oraz w abonamencie Game Pass. Pierwsza z nich to souls-like'owe Flintlock The Siege of Dawn, a drugą produkcją będzie RPG akcji Dungeons of Hinterberg. Trzecią grą tego dnia będzie urocze Scheme, dostępne na wszystkich platformach. 23 lipca będzie okazja zagrać F1 Manager 24 na wszystkich platformach oprócz Switcha. 30 lipca zagramy we wczesnym dostępie na PC w RTS-a Stormgate, a także na PC, Switchu oraz itch.io w symulatora życia The Garden Path. A ostatniego dnia miesiąca zadebiutuje na PC skupiona na narracji Minds Beneath Us.